Witaj. Zapraszam do zapoznania z podstawowymi informacjami na temat modułu monitoringu użytkowników systemu ITManager. W zależności od ustawień konfiguracyjnych, zakres analizowanych danych może dotyczyć aktywności uruchamianych aplikacji, odwiedzanych stron internetowych oraz drukowanych dokumentów. Agent ITManager na bieżąco odczytuje status uruchomienia aplikacji pierwszoplanowych i zapisuje czas rzeczywistej aktywności użytkownika. Przykładowo, widoczne na ekranie okno konsoli zarządzającej jest obecnie aktywne i zostanie uwzględnione w czasie pracy aktualnie zalogowanego użytkownika. Zebrane dane mogą zostać przedstawione od strony analizy aplikacji, gdzie głównym elementem jest nazwa procesu lub według dziennej aktywności użytkowników. Analiza aktywności stanowisk dostarcza również informacji na temat czasu włączenia komputera, dziennego przebiegu aktywności oraz czasu zakończenia pracy. System pozwala na szczegółową analizę dowolnej aplikacji w zakresie wskazania aktywnych użytkowników oraz rzeczywistego czasu uruchomienia i efektywności pracy. Najczęściej kontroli podlegają aplikacje wymagające zakupu kosztownych licencji dostępowych. Przegląd uruchamianych procesów pozwala wskazać najpopularniejsze aplikacje oraz określić, którzy użytkownicy najefektywniej z nich korzystają. Moduł monitoringu systemu ITManager to także odczyt informacji dotyczących aktywności użytkowników w trakcie przeglądania stron internetowych. Każdy odwiedzony adres, podobnie jak aplikacja, daje możliwość sprawdzenia kto, kiedy i jak długo go odwiedzał oraz którzy użytkownicy najaktywniej korzystają z przeglądarki. Wybrane strony mogą zostać oznaczone jako zabronione w obrębie organizacji lub wybranego użytkownika. W zależności od poziomu blokady, podczas próby włączenia zabronionego adresu, system wyświetli ostrzeżenie, zamknie aktywną kartę przeglądarki lub całą przeglądarkę. Każde zarejestrowane stanowisko komputerowe jest również monitorowane pod kątem wykonywanych wydruków. Agent analizuje wszystkie zadania drukowania wysyłane przez użytkownika na dowolną drukarkę, lokalną lub sieciową. Zapisywane informacje to m.in. nazwa dokumentu, ilość stron oraz rodzaj wydruku. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie przedstawiające system ITManager. Do zobaczenia.